Czy kiedykolwiek czułeś, że energia w Twoim domu powinna się zmienić, ta uczucie ciężaru, niepokoju, jakby coś niewidzialnego zakłócało spokój Twojego miejsca? Jeśli odpowiedziałeś tak, wiedz, że nie jesteś sam i dzisiaj nauczysz się modlitwy, która może całkowicie odmienić atmosferę w Twoim domu. W tym filmie poprowadzę Cię przez potężną modlitwę, która nie tylko przywołuje boską obecność, ale dosłownie otacza Twój dom duchowym światłem ochrony. To prosta modlitwa, ale pełna wiary, zdolna odpędzić wszelkie zło, przynieść spokój i przywrócić harmonię w Twoim wnętrzu. A co najlepsze, odczujesz różnicę od razu po jej odmówieniu. Zostań ze mną do końca, bo oprócz modlitwy pokażę Ci, jak ją wzmocnić poprzez prostą, lecz mało znaną praktykę duchową, która podniesie wibrację Twojego otoczenia na nowy poziom. Czasami cisza w domu mówi głośniej niż jakikolwiek hałas, rozglądasz się i wszystko wydaje się być na swoim miejscu, ale w środku czujesz ciężar, jakby coś niewidzialnego było nie na swoim miejscu. To nie jest fizyczne zmęczenie ani zwykłe zmartwienie, to duchowy niepokój, który ściska klatkę piersiową i mąci umysł. W takich chwilach dom wydaje się pełen pustki, a odpoczynek zmienia się w udrękę. Czułeś to. Kiedyś nie jesteś sam, to uczucie, to znak ostrzeżenie, że coś większego musi się wydarzyć i to zaczyna się teraz z wiarą. Może się wydawać, że to tylko zły dzień, ale zwróć uwagę, dom jest lustrem naszej duszy. Jeśli serce jest w stanie wojny, dom to odczuwa czasem, to nie jest nawet twoje, to coś, co weszło bez pytania o pozwolenie, myśl, ciężkie słowo, obecność, otoczenie, wszystko wchłania. Dobra wiadomość, nic nie jest trwałe, gdy Bóg wchodzi, ale żeby tak się stało, trzeba otworzyć właściwe drzwi duchowe, nie fizyczne. To nie kwestia dekoracji kadzideł ani muzyki, to modlitwa, szczere wołanie i to właśnie teraz zrobisz z oddanym sercem. Zanim przejdziemy dalej, odmówisz modlitwę wstępną, ona zapali światło, ale jeszcze nie zapieczętuje Twojego domu, ta modlitwa zostanie dopełniona dopiero na końcu, więc nie zatrzymuj się tutaj. Teraz módl się z wiarą, jakby Bóg stał przed Tobą gotowy do działania i On naprawdę tu jest. Boże, wejdź teraz do mojego domu, odwiedź każdy kąt, każdą ścianę, każdą przestrzeń. Jeśli jest coś ukrytego, co nie pochodzi od Ciebie, ujawnij to. Jeśli jest ciemność, niech Twoje światło ją, o jeśli jest niepokój, niech zapanuje Twój pokój. Zacznij oczyszczać to, co niewidzialne. Panie, otwieram dla Ciebie moje duchowe drzwi, weź to miejsce w swoje ręce. Ale wiem, że to dzieło będzie pełne dopiero na końcu, więc zostań tu do końca, Ojcze, amen. Większość ludzi żyje tylko tym, co widzialne, ale największe bitwy toczą się nie w tym, co można zobaczyć. Świat duchowy jest prawdziwy, niewidzialny, ale obecny i Twój dom może być przez niego dotykany każdego dnia. Nie mówimy tu o strachu, ale o świadomości. Słowa niosą energię, emocje tworzą atmosferę i to wszystko wnika w ściany, meble, podłogę. Kiedy wchodzisz do jakiegoś miejsca i czujesz niewytłumaczalny dyskomfort, to nie przypadek, to intuicja, coś tam jest nie tak, a czasami to miejsce to twój własny dom bez twojej wiedzy. Ludzie wchodzą, wychodzą, rozmawiają, kłócą się, płaczą, wątpią, zwierzają się, to wszystko ma duchowy rezonans. Zauważyłeś, jak niektóre miejsca robią się ciężkie tylko przez czyjąś obecność? To dlatego, że to, co niewidzialne, reaguje na to, co nosimy w sercu. Jeśli ktoś zostawia gniew, zazdrość czy gorycz, ta energia zostaje. Twój dom to nie tylko adres, to terytorium duchowe. I jak każde terytorium potrzebuje ochrony, kiedy jej nie ma, staje się otwartą przestrzenią, wszystko może wejść, a co gorsza może zostać.
Dlatego modlitwa to nie luksus, ani rytuał, to konieczność, codzienne wołanie, które wszystko zmienia, nawet jeśli tego nie widzisz. Ruch wokół ciebie jest ciągły, nie daj się zwieść, jeśli nie zdecydujesz, kto duchowo zarządza twoim domem, ktoś inny spróbuje to zrobić. Brak światła zawsze robi miejsce dla ciemności. Ale to nie powód do paniki, to tylko wezwanie, byś odzyskał duchową kontrolę nad swoim domem. Twoja modlitwa jest silniejsza niż jakikolwiek negatywny wpływ, a kiedy Bóg zostaje zaproszony, żaden inny duch nie może pozostać, dlatego modlitwa, którą wcześniej odmówiłeś, to był dopiero początek, niebo już działa, ale brakuje jeszcze najważniejszej części, ona nadchodzi. Teraz, gdy już wiesz, że twój dom czuje, zachowuje i przekazuje, być może lepiej rozumiesz te dni bez wyraźnego powodu do niepokoju, to nie szaleństwo, to rozeznanie, a jeśli Bóg pokazuje ci to teraz, to znaczy, że chce wszystko o. To, co musisz zrobić, jest proste, ale wymaga intencji trwać do końca. Ta droga nie dotyczy religii, dotyczy uwolnienia światła i przemiany. Trwaj w wierze, końcowa modlitwa zapieczętuje twój dom, ale do tego czasu każde słowo tutaj to przygotowanie, a każdy krok, który robisz, Bóg robi dwa w stronę twojego domu. Jest coś, co się dzieje, kiedy Bóg wchodzi do jakiegoś miejsca, to nie przesada ani metafora. Otoczenie się zmienia, lekkość powraca, sen staje się głębszy, kłótnie ustają bez wyjaśnienia, nawet zwierzęta stają się spokojniejsze, kiedy Bóg jest obecny, to co niewidzialne się reorganizuje, powietrze staje się inne, oddycha się lepiej, jest cisza, ale nie pustka, to pokój, jest obecność, ale nie fizyczna, to boska obecność, to nie duchowa utopia, to to, co się dzieje, gdy ktoś modli się szczerze, twój dom może być takim miejscem, a jeśli jeszcze tego nie doświadczyłeś, to nie znaczy, że nie możesz. Obecność Boga przemienia dom pełen modlitwy, ma uzdrawiającą atmosferę, ludzie czują się tam mile widziani, jest lekki śmiech, szczera rozmowa, komfortowa cisza. Zauważyłeś, że niektóre domy dosłownie przytulają gości, to nie przez wystrój, to przez obecność, a tej obecności nie da się kupić, nie da się udawać, ani zaimprowizować, trzeba ją zaprosić, a gdy Bóg przyjmuje, to zaproszenie zostaje. Twój dom może być adresem pokoju, ale to dzieje się tylko wtedy, gdy wiara jest stała, a modlitwa szczera. To, co zrobimy na końcu tego filmu, może otworzyć drzwi do tej zmiany. Może myślisz, że twój dom jest daleki od tego, że atmosfera jest tak ciężka, że nie da się jej zmienić. Ale Bóg nie potrzebuje idealnej przestrzeni, potrzebuje dostępnego serca. A jeśli to serce jest twoje, to twój dom już jest dotykany. Nie ma znaczenia, co się tam wydarzyło, wypowiedziane słowa, urazy, kłótnie, trudne chwile, wszystko może zostać odnowione. Bóg nie mieszka w fizycznych budynkach, mieszka tam, gdzie pozwala się mu wejść i nawet jeśli przeszłość zostawiła ślady, teraźniejszość może zostać całkowicie przemieniona przez Jego obecność, musisz tylko wytrwać do końca. Ta przemiana nie jest magiczna, jest duchowa i już się zaczęła od pierwszej modlitwy, coś zostało aktywowane, ale jak już mówiłem, nie kończy się sama, nadal brakuje tej głównej modlitwy, tej, która pieczętuje, tej, która okrywa, tej, która wypędza to, co nie należy i co najważniejsze, tej, która zaprasza Boga, by został nie tylko odwiedził, ale został, pozostał, zamieszkał. Ta modlitwa nadchodzi i kiedy ją odmówisz, to nie będzie tylko kolejny obejrzany film, to będzie święty moment, w którym twój dom przestanie być tylko przestrzenią fizyczną i stanie się miejscem pełnym Bożego światła.
Nie każda modlitwa przynosi efekt i nie dlatego, że Bóg nie słucha, ale dlatego, że często modlimy się tylko ustami, powtarzamy słowa bez duszy, bez oddania, bez prawdy, przekształcamy święty akt w automatyczny rytuał, jakby wystarczyło coś wypowiedzieć, by wszystko się zmieniło. Ale Bóg nie reaguje na formuły, On reaguje na wiarę. Modlitwa to rozmowa ze Stwórcą Wszechświata, a nie wykonanie komendy, a gdy modlitwa staje się tylko zwyczajem lub pośpieszoną prośbą, traci swój duchowy ciężar, to jak pukanie do drzwi bez czekania na odpowiedź. Bóg chce czegoś więcej niż słów, chce intencji. Ile razy modliłeś się o ochronę, a nic się nie zmieniło, może modliłeś się właściwą modlitwą, ale z niewłaściwym sercem. Bóg słyszy to, co się mówi, ale odpowiada na to, co się czuje. Dlatego musisz przygotować ducha, nie tylko głos. Modlitwa, którą odmówisz na końcu tego filmu, będzie miała moc tylko jeśli zostanie wypowiedziana ze świadomością, z pokorą, z prawdziwym pragnieniem zmiany. To nie modlitwa, by zrobić wrażenie, to modlitwa, by przemienić, a przemiana wymaga oddania. Bóg nie chce występu, chce prawdy. A to właśnie prawda przyciąga niebo do twojego domu. Są ludzie, którzy powtarzają wyuczone modlitwy, myśląc, że moc tkwi w kolejności zdań, ale to wewnętrzna postawa tego, kto się modli, aktywuje moc modlitwy. Jeśli serce jest nieobecne, duch też jest nieobecny, a wtedy otoczenie pozostaje takie samo, pusta modlitwa nie zmienia atmosfery. Ale gdy modlitwa rodzi się z pokornego serca, coś się dzieje, otoczenie reaguje, powietrze się zmienia, a to, co niewidzialne, się ugina. Nie chodzi o to, by modlić się pięknie, chodzi o to, by modlić się prawdziwie. Bóg już wie, czego potrzebujesz, On po prostu chce to usłyszeć naprawdę. To, co budujemy do tej pory, to nie tylko ładny moment, to przygotowanie, oczyszczenie. Każda część tego filmu coś oczyszcza w umyśle, w sercu, w domu. A gdy przyjdzie ostatnia modlitwa, wszystko będzie gotowe, dlatego nie przewijaj, nie przyspieszaj, nie traktuj tego jak kolejnego materiału, traktuj to jak spotkanie z nadprzyrodzonym. Bóg nie słucha cię przez przypadek, On już działa. A to, co nadchodzi, to punkt zwrotny, ostateczne przygotowanie, chwila, by otworzyć drzwi twojego domu i powiedzieć: wejdź, Panie, zostań tutaj. Przed ważnym spotkaniem przygotowujemy się, porządkujemy przestrzeń, oddychamy głęboko, przygotowujemy się z Bogiem. Jest tak samo nie dlatego, że żąda perfekcji, ale dlatego, że przygotowanie wyraża szacunek. Teraz przygotujesz nie tylko swój dom, ale i swojego ducha. Weź głęboki oddech, wycisz to, co na zewnątrz, uspokój to, co w środku. Nie chodzi o postawę ciała, chodzi o duchową intencję. Zamknij oczy na kilka sekund, wyobraź sobie swój dom obmywany przez białe, delikatne światło, każdy kąt, każda ściana, każdy cień, pozwól temu światłu wejść swobodnie. Obecność Boga zaczyna się tam, gdzie otwiera się cisza, rozejrzyj się. Nawet jeśli wszystko jest na swoim miejscu, poczuj, że coś już się zmieniło, to nie iluzja, to obecność, przygotowanie działa. A teraz nadszedł czas, by uwolnić to, co już nie służy. Powiedz w myślach: Panie, oddaję Ci każdą urazę, każde twarde słowo, każdy ukryty lęk, pozwól temu odejść, nie trzymaj się tego, nie żądawaj pytań, po prostu oddaj. Duchowe oczyszczenie jest niewidzialne, ale je poczujesz, to oddanie. Jest konieczne, by końcowa modlitwa miała pełną moc. Serce pełne ciężaru nie potrafi przyjąć nowych cudów. Opróżnij się, Bóg wypełni cię tym, co wieczne.
Twój dom to nie tylko miejsce, gdzie śpisz, to miejsce, gdzie odpoczywa Twoja dusza, gdzie objawia się Twoja wiara, gdzie rozwija się Twoja bliskość z Bogiem. To tam się budzisz, tam płaczesz, tam marzysz, dlatego ochrona tego miejsca jest tak ważna, kiedy się za nie modlisz, chronisz wspomnienia, uczucia, plany. A ta ochrona nie polega na zamkniętych drzwiach, lecz na duchowych drzwiach otwartych dla Bożej obecności. Jesteś o krok od tego, by zrobić to w pełni. Kolejna modlitwa nie będzie tylko wypowiedzianymi słowami, będzie kluczem, aktywowaniem, przymierzem. Teraz otwórz serce, jakbyś otwierał okno, by wpuścić słońce. Nic już nie może powstrzymać tego, co się zaraz wydarzy. Atmosfera została oczyszczona, duch jest gotowy, dom jest otwarty, a niebo zaraz zstąpi. Następna modlitwa będzie ostatecznym pieczęciowaniem, tą, która zamyka szczeliny, tą, która duchowo oznacza Twój dom. Nie ma znaczenia, jaki był Twój dom wcześniej, liczy się to, jaki będzie teraz. Zostań ze mną, przygotuj się, to, co nadchodzi, jest święte, jest ostateczne i może zmienić wszystko, jeśli tylko odmówisz to z prawdziwą wiarą. Ukochany Boże, teraz staję przed Tobą z otwartym sercem, z duszą poddaną i z pewnością, że jesteś tutaj. Odwiedź mój dom, Ojcze, i uczyń go mieszkaniem Twojej obecności. Przejdź przez każdy pokój, przez każdy zapomniany kąt. Jeśli jest smutek, przynieś pocieszenie, jeśli jest strach, wlej odwagę, jeśli jest niezgoda, zasiej Twój pokój. Zapraszam Cię, Panie, wejdź ze swoim światłem, niech Twoja obecność zostanie, panuje i przemienia, niech ten dom będzie naznaczony Tobą dziś i na zawsze, niech nic, co nie pochodzi z nieba, nie ma prawa tu pozostać. Panie, poświęcam mój dom Twojemu imieniu, niech duchowe okna otworzą się na Twoją chwałę, niech drzwi niewidzialnego zamkną się na wszystko, co Ci się nie podoba. Niech powietrze w tym miejscu będzie nasycone Twoim pokojem i niech każda osoba, która tu wejdzie, poczuje coś innego, poczuj lekkość, poczuj bezpieczeństwo, poczuj Twoją miłość, chroń wejścia i wyjścia dni i noce, niech Twoja obecność będzie murem wokół nas, niech ten dom będzie światłem wśród ciemności, niech moja rodzina będzie przez Ciebie strzeżona i niech Twój duch nigdy nie odejdzie. Ojcze, dziękuję Ci za wszystko, co już tutaj czynisz, za duchowe oczyszczenie, za przywrócony pokój, za widzialną i niewidzialną przemianę. Od teraz ten dom należy do Ciebie, niech żadne zło nie dotknie tego miejsca, niech żaden przeciwny duch nie znajdzie tu dostępu, niech wszystko, co tu mieszka, będzie przez Ciebie błogosławione. Ogłaszam z wiarą, że mój dom jest otoczony Twoim światłem, Twoją obecnością, Twoją obietnicą i niech ta ochrona będzie ciągła, wieczna i niezachwiana w imieniu Jezusa. Amen. Jeśli podczas tej modlitwy poczułeś coś innego, nie ignoruj tego, to był Bóg, który cię dotknął, twój dom już nie jest taki sam, coś duchowego zostało tu aktywowane, a teraz twoja kolej by dalej rozprzestrzeniać to światło. Jeśli ta modlitwa przemówiła do ciebie, jeśli przyniosła pokój, wskazówkę lub uzdrowienie, kliknij przycisk subskrypcji, aktywuj dzwonek, by otrzymywać więcej takich modlitw i zostaw polubienie, to pomoże temu filmowi dotrzeć do innych domów, które też potrzebują ochrony. I napisz w komentarzu, co poczułeś podczas tej modlitwy, czytam wszystko z uwagą. I modlę się za każdą osobę, która tu zostawia komentarz, twoja historia może być inspiracją dla innych. A jeśli przechodzisz przez chwilę bólu, czy to fizycznego, emocjonalnego, czy duchowego, jest film, który musisz obejrzeć, jego tytuł, to jeśli czujesz ból, ta modlitwa jest dla ciebie, to idealne uzupełnienie tego, co dziś przeżyłeś, obejrzyj go teraz, link znajdziesz w opisie oraz w przypiętym komentarzu. Niech pokój Boży pozostanie z Tobą, z Twoim domem i z wszystkim, co kochasz. Światło już tu jest teraz, utrzymaj je zapalone do następnego filmu.